Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, Jan Chrzciciel, którego imię przewija się od samego początku Adwentu, dzisiaj przygotowuje na przyjście Chrystusa. Ludzie na początku upatrywali w nim figurę Mesjasza, bo przecież był mężem Bożym, zrezygnował ze światowego splendoru, ubrał się w skórę wielbłądzią włosienicę, mieszkał na pustkowiu i w odosobnieniu, pościł, był więc mężem Bożym. Gdy wrócił, głosił nawrócenie, wzywał do chrztu pokuty i jednocześnie ganił postępowanie swoich rodaków. Uważano, że oto pojawił się Mesjasz. Stąd tłumy, które ciągnęły nad Jordan, aby przyjąć chrzest z wody. Wiemy, jak to się odbywało. Po wejściu do rzeki Izraelita głośno wypowiadał swoje grzechy i był obmywany przez Jana wodą na nawrócenie i poprawę życia. Ale to była tylko i wyłącznie zewnętrzna symbolika. We wnętrzu nie dokonało się nic, co dzisiaj nazywamy odpuszczeniem grzechów, zgładzeniem prawiny Adama, czyli grzechu pierworodnego i posiadaniem łaski uświęcającej. Stąd Jan mówi wprost: mój chrzest jest tylko wezwaniem, ale po mnie przyjdzie ten, który będzie was chrzcił wodą i ogniem, ten, który ma moc ducha. I w ten sposób zapowiedział chrzest jako jeden z 7 sakramentów ustanowiony przez Chrystusa, który każdy z nas posiada i dzięki któremu jesteśmy włączeni do jednej wielkiej chrześcijańskiej rodziny. Chrzest, czyli zmazanie tej prawiny, której do końca nie jesteśmy w stanie ani zrozumieć, ani wytłumaczyć, bo ona jest początkiem, zalążkiem zła w ludzkiej naturze. Naszą skłonnością do tego, że wiemy, iż należy postępować dobrze, a jednak skłaniamy się ku złu. A jednak to mysterium iniquitatis, czyli misterium zła, jest dla nas bardziej atrakcyjne, pociąga. Zmusza nas niekiedy do tego, że odchodzimy z Bożych dróg kosztem dobra.
Chrzest jest sakramentem, który daje nam nowe życie. Rodzimy się jakby na powrót, już nie z łona matki, ale z ducha. Jan zapowiedział, że tym, który ma taką moc, będzie nadchodzący Zbawiciel. Lecz nie jest to Jan, lecz Jezus Chrystus. I pada dzisiaj w Nowym Testamencie, w czytaniu, które przed chwilą słyszeliśmy, to jedno sformułowanie. Ja nie jestem godzien rozwiązać mu rzemyka u sandałów. Wydawałoby się, że jest to tylko słowo mówiące o pokorze, o geście służby, o umniejszeniu wobec tego, który ma przyjść. Ale w symbolice żydowskiej sandał i jego rozwiązanie miało bardzo duże znaczenie. Oczywiście sługa rozwiązywał i zdejmował sandały swemu panu, gdy ten udawał się na spoczynek. Ale był to też obrzęd, który został włączony w prawo żydowskie. Wiemy, że u Żydów obowiązywało tak zwane prawo lewiratu. To znaczy, gdy umierał mąż żony, to można było ją wziąć za żonę przez drugiego najstarszego brata. On ją brał pod opiekę i stawała się jego żoną, aby kontynuować ciągłość rodu. Ale gdy ktoś chciał ją wykupić, nie będąc z rodziny, i posiąść tę kobietę jako żonę, wtedy wobec ludzi na placu publicznie stawał, klękał i rozwiązywał mu rzemień u sandałów, zdejmując ten sandał. Jeżeli ten się zgodził, oddawał mu prawo do żony, która miała do niego należeć. Było to więc uświęcone zwyczajem prawo, które regulowało ciągłość istnienia rodów, a jednocześnie dawało jakby pomoc socjalną wdowom, które pozostawały tak naprawdę po zgonie męża bez środków do życia. A tu Jan mówi, nie jestem godzien rozwiązać temu, który przyjdzie, czyli Chrystusowi, rzemienia u sandałów. Co to znaczy? Że oblubienica, lud, Kościół, czyli wszyscy, którzy zostaną zbawieni Jego krwią, Będą własnością Chrystusa. Nikt nie jest w stanie i nie ma prawa rozwiązać rzemyka i zdjąć sandała, aby nabrać uprawnień do bycia przywódcą i zbawicielem nowego ludu, który Chrystus nabędzie swoją krwią. Wydawałoby się jedno zwykłe zdanie, które dla laika, który czyta, nic nie znaczy. Obuwie, sandał, rzemień. A jednak w tej przenośni mówi nam bardzo wiele o tym, który ma nadejść. I jednocześnie ukazuje prawdziwość intencji Jana Chrzciciela, który zwiastował jego przyjście. Moi drodzy, Adwent, dzisiejsza niedziela ma w swej nazwie określenie Gaudete, niedziela radości, cieszenia się. Nieważne to, co było, odsuwamy w dniu dzisiejszym charakter pokutny Adwentu i cieszymy się z tego, że na horyzoncie naszej wiary pojawia się wizja zbawienia, że Adwent, który tak naprawdę jest spełnieniem ludzkiego marzenia, naszych pragnień o tym, by być lepszym, by nastąpił lub nastał lepszy, dobry świat, by człowiek miał prawo wyzbyć się tej wewnętrznej skorupy grzechu, abyśmy stawali się lepsi i odradzali się, tym jest właśnie Adwent. Jedną wielką ludzką tęsknotą i marzeniem. Wydawałoby się, że na przestrzeni wieków tak naprawdę niekiedy Bóg nie jest potrzebny, że Jego Adwent, czyli nasze oczekiwanie na spragnienie, na spełnienie naszych marzeń i pragnień, nie jest nam od Niego potrzebne. I tak jak mówią muzułmanie, Bóg jest wielki, tak moglibyśmy powiedzieć, Bóg nie jest wielki, bo nie jest nam do niczego potrzebny. My sami potrafimy spełnić nasze marzenia, pragnienia, zaspokoić nasz głód. Ale czy tak naprawdę? Czy historia nie potwierdziła, iż wielcy przywódcy, niby prorocy i fanatyczni wodzowie, którzy chcieli uszczęśliwić narody, stali się tylko żałosnymi postaciami, które sprzedawały nam iluzję rzeczywistości? I tak jest również w dzisiejszym świecie. Ludzie chcieliby zastąpić Boga, chcieliby spełnić pragnienia i marzenia swoje i innych tak, aby stać na Jego piedestale.
Przytoczę wam historię, która będzie mówiła o prawdziwym adwencie. Pewnego razu król, przemierzając swoje królestwo, spotkał starego żebraka. W przypływie dobroci zapytał żebraka, czy mogę w czymś ci pomóc? Nie, panie, odpowiedział żebrak. Co chcesz przez to powiedzieć? Jestem przecież królem, mam nieograniczoną władzę i ogromne bogactwo, mogę spełnić każde twoje pragnienie życia, powiedział król. Królu, pomyśl dwa razy, zanim coś obiecasz, ostrzegł żebrak. Jestem w stanie spełnić każde twoje życzenie, tutaj za życia i w przyszłości, odpowiedział król. Wobec tego żebrak rzekł: czy mógłbyś napełnić moją miskę żebraczą, którą trzymał w ręku? Oczywiście, że tak. I król kazał napełnić żebrakowi miskę złotem, które miał przy sobie. W pewnym momencie monety natychmiast znikły. Kazał więc wrzucić wszystkie kosztowności, które miał przy sobie, one również znikły. Nakazał przywieźć kosztowności ze swego skarbca. Doradcy mówili królowi, by nie pozwolił na to, a król powiedział: ja jestem panem życia i śmierci w moim królestwie i nie pozwolę, aby ten stary żebrak zwyciężył mnie. Po wrzuceniu wszystkich kosztowności, które miał, znikały jak poprzednio. Po tym wszystkim król pokonany padł na kolana i powiedział: powiedz mi, panie, z czego zrobiona jest ta miska, która pochłonęła tak wiele bogactwa? Żebrak odpowiedział: miska wykonana jest z ludzkich pragnień. Po czym zniknął, zostawiając klęczącego króla przy pustej misce żebraczej. Tym żebrakiem był Bóg w tej przypowieści. Wielkim spełnieniem i ludzkimi pragnieniami była miska, a tym, który stawał w naszym imieniu, był król.
Tylko Bóg, i to jest przesłanie Adwentu, jest spełnić nasze ludzkie pragnienia. Każda miska żebracza wykonana z ludzkich pragnień zawsze będzie pusta, bo jest tylko ludzka. Chrystus, który przyszedł, jest spełnieniem naszych oczekiwań i pragnienia. Kiedy zapytamy, co więc mamy czynić, tak jak pytali nad Jordanem Jana żołnierze, uczeni w piśmie i celnicy. A wtedy spójrzmy na to, nawiązując do dnia dzisiejszego i prezentacji tych obrazów Caravaggia, co należy zrobić na przykładzie Leonarda da Vinci. Pracując nad swoim najsłynniejszym obrazem, który zna cały świat, Ostatnią Wieczerzą, Leonardo da Vinci pokłócił się z kupcem, który dostarczał mu płótno i farby. Kłótnia była tak gwałtowna, że omal nie doszło do rękoczynów. Po utarczce pełnej obelg i przekleństw oraz obraźliwych gestów kupiec opuścił pracownię malarza. Roztrzęsiony i rozgniewany Da Vinci powrócił do sztalugi, aby kontynuować swoje malowanie. A malował wtedy twarz Chrystusa. Jakież było jego zdumienie i przerażenie, że nie potrafi zrobić nawet jednego gestu pędzlem, który trzymał w ręce. Zastanowił się, co się stało, malując twarz Chrystusa i mając sparaliżowaną rękę. Rzucił pędzel, wybiegł z pracowni i podążył szybko za kupcem. Spotkał go, przeprosił, pojednał się i poprosił o przebaczenie. Po powrocie do pracowni bez żadnych przeszkód namalował dalej twarz Jezusa. Moi drodzy, tak jak Leonardo da Vinci, tak i my potrzebujemy często nawrócenia, świadomości przebaczenia drugiemu, aby wypełnić nasze arcydzieło, któremu na imię dobre przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia. Przychodzi do nas codziennie Chrystus.
Otaczając nas dobrymi i kochającymi ludźmi, którzy są Jego posłańcami. Przychodzi przez słowo w Kościele, które słyszymy. Przychodzi przez sakramenty, które przyjmujemy. Dlatego nie dziwmy się, że napomnienia Jana są również napomnieniami dla nas. A jeżeli ktoś powie, co roku słyszę to samo, to pomyśl o tych zdaniach, które za chwilę powiem. Za kilkanaście minut Chrystus przyjdzie do nas pod postacią chleba w czasie mszy. Za 2 tygodnie będziemy cieszyć się z Jego narodzenia w Betlejem. Za kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt lat staniemy przed Nim w niebie. I to będzie koniec naszego adwentu. Amen.